Dzień dobry, witam Państwa. Kolejny tydzień, kolejny tydzień kończy się tym, że Platforma nagrabiła sobie, w sensie nagrabiła sobie tak intelektualnie, emocjonalnie. W zeszłym tygodniu odcinała się od imprezy pod tytułem Tęczowe Disco, mówiąc, że jest pisowska, tak? No impreza nie okazała się pisowska. W tym tygodniu odcina się od klipów wideo. Zobaczcie Państwo fragment takiego klipu.
Nie głosujcie. Naród wam nie pozwala.
Ksiądz proboszcz żartował, przed wyborami zabrać dowody wnukom, bo teraz jest tak jak trzeba, a młodym w głowach tylko nowoczesność i europejskie zepsucie.
No więc odcinają się od tego, od tego, od tej serii, bo to jest cała seria klipów wideo, mówią, że są klipy pisowskie, bo uderzyły w Platformę, w związku z tym muszą być pisowskie. Fakt, że cokolwiek uderza w Platformę i musi być pisowskie, jest dla wszystkich chyba oczywisty. No w przypadku tych klipów problem polega na tym, że zanim się okazały pisowskie, to dystrybuował je w oficjalny już chyba kanał informacyjny Platformy, czyli Sok z Buraka. Taka platforma, okej. Nie będę oceniał, każdy, ka, ka, każdy ma rozum, widzi, jak to wygląda. Jednym się podoba, innym nie. Ja akurat tam nie zaglądam, chyba pierwszy raz tam byłem od czasu powstania tego całego serwisu, więc Sok z Buraka pchnął do przodu, że bardzo fajny klip, doskonały klip, w sensie seria klipów. Pan Sikorski pchnął do przodu, to jest taki ten były minister Prawa i Sprawiedliwości, pamiętacie? No tak, później w Platformie był też, tak? I teraz w ogóle jest antypisowski bardzo, ale pan Sikorski to pchnął, że to jest bardzo fajne. Paru jeszcze polityków Platformy pchnęło, że to jest bardzo fajne. To jest super fajne, takie dowcipne, sympatyczne i pokazuje, jak wygląda pisowska swołocz. Pisowska swołocz, czyli wszyscy, którzy nie są za Platformą, tak? Czyli tam konfederaci, pisowcy, ludzie, którzy po prostu chcą sobie normalnie funkcjonować, nie są za żadną partią, ale na pewno na P O nie zagłosują, bo chcą normalnie funkcjonować, to są, to, to są wszystko pisowskie ścierwa. No i ta narracja trwała przez jakiś kwadrans chyba, no góra dwadzieścia minut, bo nagle się okazało, że większość odbiorców, nawet wyborców Platformy stwierdziła, ej, to jest tak złe, to jest tak słabe, to jest tak ponure, to jest tak odczłowieczające, to jest tak po prostu niedobre, że to na pewno po prostu nie powinno znaleźć się w przestrzeni publicznej i ktokolwiek to zrobił, powinien po prostu umrzeć natychmiast, ze wstydu, zapaść się i rozpaść na drobne kawałki i po prostu zniknąć z przestrzeni publicznej. Wyborcy Platformy tak oczywiście nie do końca mogli stwierdzić chyba, bo nie pozwala im na to rozum i godność, którą posiadają, taką może nie człowieka, ale jednak. No i stwierdzili, że to, to, to tak uderza w Platformę, że ten klip, który miał promować Platformę, tak uderza w Platformę, że na pewno jest prowokacja w, w postaci pisowskiej prowokacji oczywiście, że to pisowcy nakręcili te spoty, żeby pogrążyć Platformę, żeby zrobić jej, zrobić jej złą prasę. Ja Przepraszam, to, wy, to wytniemy. Złą prasę Platformie. Wyobraźcie sobie po prostu, panowie z Platformy, spójrzcie na to z boku, jeżeli to oglądacie w ogóle, bo podejrzewam, że jednak oglądacie. Złą prasę miały zrobić wam te spoty. Tymczasem, jak tylko się pojawiły, to wszyscy łącznie z waszymi wyborcami połączyli te spoty z wami. Co w tych spotach jest? Jest nienawiść, niechęć, obrzydzenie, e, jakieś koszmarne stereotypy. Stereotypy są koszmarne na ogół, albo mniej koszmarne, ale generalnie są trafione. Tak, i ten stereotyp trafia do wszystkich, że stereotypowy polityk Platformy, tak właśnie, jak w tych klipach jest pokazane, widzi przeciętnego Polaka, który na Platformę nie głosuje. W jaki sposób wyparcie, bo to jest ten dysonans poznawczy, taki jest określenie w psychologii, dysonans poznawczy, czyli jak coś nas przerasta, zaczynamy to wypierać. No i wyborcy Platformy wyparli to z siebie, mówiąc, że to są na pewno klipy pisowskie. Kiedy się zorientowano w Platformie, że chyba coś źle działa, coś nie pykło, coś nie powinno się takiego wydarzyć, że chyba wszyscy jak jeden mąż są zniechęceni mocno do <laughs> tego typu sposobu prowadzenia polityki. Sok z Buraka wykasował oczywiście reklamę tego spotu, wrzucając nową, że to na pewno jest pisowski spisek. Tak, na pewno. Po prostu Kaczyński w nocy w jednym ze swoich bunkrów na Żoliborzu, tam trzydzieste piętro poniżej ziemi, blisko jądra ziemi, tam gdzie jest blisko piekła, przy tym piecu swoim, w którym po prostu pali, pali, pali konstytucjami, które po prostu ma, ściąga z całego kraju, rekwirowane od de- demokratów. On tam jeszcze ma tego małe studio filmowe i on to nakręcił. Tak, na pewno tak było. Platforma też zaczęła się odcinać. Pan Tomczyk, to jest jakiś poseł Platformy, zagroził nawet sądem wszystkim, którzy by twierdzili, że ten klip ma coś wspólnego z Platformą, tak? Wszyscy uważają, że ma. Kilka tygodni temu zdaje, że właśnie Platforma rozpuściła ogłoszenia za pomocą jakiejś agencji reklamowych, że szuka właśnie dokładnie postaci, które wystąpiły w tych, w tych, w tych klipach, czyli bezzębnego Oblecha, moherową babę, O N-orowco skinheada i tak dalej. I to, że wtedy to wypuściliście i powiedzieliście, że nie, projekt został skasowany, a teraz to nagle się pojawiło, to w ogóle nie należy tego łączyć z Platformą. Nie. Retoryka, która jest waszą retoryką od naprawdę dawien dawna, też nie należy tego z niczym łączyć. Po prostu oczywiście jest to spot zrobiony, jest to seria spotów zrobionych przez PiS. Matko Boska, powiem wam tak, no w... O tym, że nie mamy opozycji, to wszyscy wiedzą, wszyscy wiemy na pewno, a jeśli ktoś uważa, że mamy, no to chyba po prostu ten, chyba stracił rozum kompletnie. W Łodzi, z której pochodzę, są tacy ludzie określani mianem braminów. To są ludzie, którzy żyją w bramach. Tam w, daw- tam w dawnych czasach to z tej bramy wychodzili, kroili portfele, a teraz wychodzą i tam Panie kierowniku, panie kierowniczko, panie prezesie, złotóweczka, tam dwie, pięć, zbieramy na, chor- na, na, na chorą matkę. Albo dziecko chore, albo na coś innego, tak? No i kiedy się ich jakoś tak wyminie, albo po prostu stwierdzi, że chyba oszaleli kompletnie, to oni zaraz następnego dnia mają przygotowany nowy tekst jakiś i tak podchodzą do klienta, tak, no jest klient, jest wymagający, no to my się dostosowujemy, ci bramini łódzcy, tak? Zresztą we wszystkich miastach macie takich braminów, tylko się pewnie inaczej nazywają. I te, te niziny społeczne mają więcej rozumu niż cała ta nasza opozycja, która od pięciu lat nie potrafi znaleźć retoryki, którą by dotarła do kogokolwiek, poza sobą samą. A przez pięć lat nie potrafiliście wytworzyć żadnego sposobu dotarcia do nowych widzów swoich, starych tracicie systematycznie. Nie wiadomo za bardzo, o co wam chodzi, poza tym, że wszyscy, którzy nie są wami, są plebsem, tak? I nawet ten, kto wczoraj głosował na was, a dzisiaj stwierdził, ej, a może ja zagłosuję na kogoś innego, to automatycznie trafi do koszyka z plebsem i robi się bezzębnym dziadem, staruchą, moherową, skinheadem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Szalona platforma. A może byście wreszcie przemyśleli sobie, chociaż chyba nie, bo po co macie o tym myśleć? Przecież w sumie na tym polega, nie wiem, pff, darwinizm społeczny, także takie postacie jak wy, które nie ogarniają kuwety, no po prostu znikają z przestrzeni publicznej, pojawia się ktoś nowy. Myślę, że Kaczyńskiemu na rękę byłoby jednak, gdyby, gdybyście byli wy, tak, bo znani jesteście, można was rozgrywać jak się chce, no nie jesteście tak ekstremistami jakimiś, jeśli chodzi o różne podejścia socja- socjalne, tu akurat PiS myślę, że jest ba- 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 bardziej radykalny od was. E, Kaczyńskiemu byłoby na rękę, gdybyście zostali jednak na scenie. No to może z uwagi na Kaczyńskiego zróbcie coś, żebyście zostali na scenie, bo jak nie, to za chwilę takie materiały jak ten zmiotą was w cholerę do zera i tyle będzie po was, a my będziemy musieli się użerać z Zandbergami i tą lewacką hołotą. Więc taka prośba do Platformy. Platformo, ogarnij się albo umrzyj. Dziękuję bardzo. Rafał Otoka-Frąckiewicz, Polityko kropka com dla Życia Stolicy.